Hallo, hallo moi kochani, witam Was serdecznie i zapraszam na czytanie tygodniowe od siódmego do trzynastego lutego. A to czytanie jest dla wszystkich urodzonych w elemencie ziemi, czyli byk, panna i koziorożec. W tym tygodniu postanowiłam zrobić Wam oddzielne, krótkie filmiki dla każdego elementu, czyli cztery filmy, a ten jest właśnie dla Was, byki, panna i koziorożec, czyli element ziemia. Zobaczymy, co karty będą chciały Wam pokazać na ten nadchodzący tydzień. Siódemka kielichów. Siódemka kielichów to jest karta pokazująca, że człowiek buja troszeczkę w obłokach czasami, tak? Że niekiedy właśnie widzi w czymś coś, czego właściwie nie ma. To są takie iluzje, tak? Być może coś właśnie w tym tygodniu będzie, co Wam oczy otworzy na pewne sprawy, które do tej pory właśnie były takie nieodgadnione, takie przyciemnione. I zobaczymy, co tutaj jeszcze karty dopowiedzą. As, as monet, dziewiątka buław i, i kapłan. No ten kapłan pojawił się chyba we wszystkich elementach, muszę powiedzieć. I tu mamy asa monet. Ja mam takie wrażenie, że być może się ockniecie z czegoś i zauważycie, że idziecie nie tą drogą, którą powinniście iść, jeżeli chodzi o wasze finanse. Być może kogoś spotkacie, albo być może gdzieś coś przeczytacie, być może ktoś wam coś podpowie i będziecie się zastanawiać nad jakąś inną strategią, bo ten as właśnie pokazuje coś nowego, jeżeli chodzi o finanse. As monet. I to jest bardzo pozytywna karta. Także tutaj może się coś zacząć, coś nowego i z, te, z tej drogi, którą szliście do tej pory, być może zrezygnujecie. Tak? Być może z tej drogi zrezygnujecie, z tego, z tej strategii, że tak powiem, tak? Bo zauważycie, że a, to można inaczej. Tak? Być może właśnie ktoś się pojawi, ktoś taki mądry, tutaj tego kapłana mamy i tą dziewiątkę buław, która właśnie pokazuje takie przezwyciężenie, siłę i ten kapłan właśnie to doświadczenie życiowe, mądrość. Być może ktoś się pojawi, ktoś coś Wam tam podsunie, um, jakąś, jakąś fajny, jakiś fajny pomysł i, i Wy zobaczycie, aha, okej, to jest dla mnie, wchodzę to, w to. I ockniecie się, ockniecie, ockniecie się właśnie z tych złudzeń, z tej iluzji, którą właśnie, właśnie mieliście do tej pory. Być może dla niektórych z Was coś takiego się pojawi. Mamy również księżyc. Księżyc tutaj pokazuje, ta karta, że właściwie do tej pory dużo się nie działo, czy w tej chwili też się nie będzie jeszcze dużo działo, bo księżyc właśnie to jest taka uśpiona energia. Tu są jakieś obawy, człowiek się czegoś boi, człowiek jest taki niezdecydowany, ale to jest energia przejściowa, bo oczywiście po nocy przychodzi dzień, tak? Czyli po księżycu przyjdzie słońce. I to się tutaj też może zmienić u Was. I tutaj mamy rycerza kielichów, czyli ktoś przychodzi z pomocą. Ktoś przymocy, rycerz jeszcze mamy monet i pazia kielichów. No, kochani, mi się wydaje, że Wy się obudzicie tutaj z jakiegoś snu i być może ktoś nowy w Waszym życiu się pojawi, kto nie tylko Wam przyniesie uczucia ze sobą, tak, tutaj mamy tego rycerza kielichów, ale tutaj mamy również u, u, rycerza monet, e, czyli ktoś, kto będzie stabilny również, no i miłość przyniesie, i miłość przyniesie ze sobą. Także Wy z czegoś się ockniecie, coś, coś tutaj będzie, coś będzie. Także um, zobaczymy, co jeszcze tutaj ta karta powie. Siła, to jest takie zrównoważenie, balans, siła. Wy tutaj będziecie mieli siłę. Trójka e, monet, dziesiątka monet i trzy kielichy. No super karty macie, no super. A tutaj będziecie jakichś pozytywnych ludzi w tym tygodniu mieć, jeżeli właśnie chodzi o pracę, finanse, e, będziecie się mogli cieszyć również. Tu coś z pieniędzmi będzie w każdym razie e, i, i będziecie mogli się cieszyć właśnie tym, co, co, co zdobędziecie. Tu jakieś perspektywy będziecie mieli na przyszłość, być może w tej chwili zobaczycie, że to, co do tej pory zrobiliście, to było opłacalne, ale e, otworzą się w każdym razie Wam jakieś nowe drzwi, coś, jakiś nowy, nowy projekt tutaj jest, jeżeli chodzi o finanse. W każdym razie dla Was, kochani, te finanse będą bardzo ważne, a Wy jesteście elementem ziemi. No i oczywiście dla Was finanse są ważne. Praca, finanse, rozwój to jest Wasz element. E, także moje kochane byki, panny i koziorożce, pozytywny tydzień Wam się zapowiada. Tutaj muszę powiedzieć, bardzo dobre karty macie. Tutaj nie ma żadnej karty, która by była jakaś taka troszeczkę negatywna. Także e, siła jest, równowaga i na tym będziecie mogli budować tutaj pozytywne właśnie uczucia, jeżeli chodzi o kontakty z innymi. Tutaj, jak powiedziałam, ktoś może się pojawić, obudzi Was z tej iluzji, z tego snu. Ktoś bardzo pozytywny. Te trzy karty świetne. No muszę powiedzieć, ten układ kart jest świetny.
No, tak jak powiedziałam, rycerz kielichów, rycerz monet i paź kielichów. I tutaj, tak jak powiedziałam, również pojawi się być może ktoś, kto jest taki zrównoważony, mądry, kto troszeczkę Wam oczy otworzy i da jakiś nowy kierunek. Także bardzo pozytywny tydzień dla Was się zapowiada i mam nadzieję, że dla większości z Was również to się sprawdzi i tydzień będzie udany i tego Wam życzę oczywiście. I mam nadzieję, że zobaczymy się w następnym tygodniu, czy usłyszymy. <laughs> Ok, moi kochani, czyli pozytywnego tygodnia Wam życzę i do zobaczenia.